Romuald Marganski, kandydat na burmistrza Bielska Podlaskiego.
Bielsk Podlaski jest to bardzo dobre miejsce do realizacji. Są tu ludzie, którzy myślą bardzo kreatywnie i czują się ludźmi spełnionymi. Tu w tym środowisku naprawdę można mieć wielu przyjaciół, którzy wspierają działania zmierzające do realizacji każdego z nas. Ja miałem to szczęście poznawać i być z ludźmi, którzy są otwarci, którzy chcą, byśmy się spełniali jako ludzie, jeśli chodzi o sferę i rodzinną, i zawodową. W związku z tym jest to dla mnie bardzo dobre miejsce do realizacji swoich marzeń i celów życiowych. Jestem szczęśliwym małżonkiem, szczęśliwym ojcem dwóch synów, dorosłych już. Jeden skończył studia, drugi jeszcze się uczy. Chłopcy są bardzo zżyci również z rodzinnym miejscem, z Bielskiem, choć drogi życiowe każdy ma prawo wybierać, czasem przypadek decyduje, czasem druga osoba, którą się poznaje i trudno mi powiedzieć, co będą do końca w swoim życiu dorosłym robili. Poznałem żonę warszawiankę i życie też zadecydowało, że wróciliśmy do Bielska. W trakcie studiów zmarł mi tato i taką decyzję wspólnie podjęliśmy, że wracamy do Bielska i będziemy tutaj swoją przyszłość kształtować i czujemy się szczęśliwi. Potwierdzeniem jest również i stanowisko mojej żony, która nie żałuje tej decyzji.